Więc tutaj peron przystanku Siedlce Zachodnie przyjęliśmy w koncepcji 400-metrowy. Czyli tutaj będzie wyjście z drogi, z chodnika pod torami, po prostu pochylnią na kraniec tego peronu. I jeśli można pokazać na prawo cały peron.
Natomiast tak sobie patrzę i sobie przypominam, wydaje mi się, że jak byliśmy na konsultacjach, to te rozwiązania wchodziło w Państwa dom mieszkalny, znaczy w dom.
W pierwszej wersji.
W pierwszej wersji, tak.
Ja jeszcze może tylko dopowiem, dlaczego tu jest po stronie wschodniej, tak jak tu kolega powiedział.
Też o tym rozmawialiśmy na tamtych konsultacjach.
Już miasto. Jak to miasto wygląda?
Równolegle idzie obwodnica 6-3, więc o to bym się nie martwił, że
Ja myślę, że tak, tutaj jest bodajże trzy.
O, tu łatwiej będzie przejechać niż tam się złapać pod kątem prostym.
Nie, ale wie pan jeszcze w kierunku zachodnim, w kierunku Muchawki, na tym pasie, powiedzmy, rzeki Muchawka jest projektowane w tej chwili obwodnica Siedlec w ciągu drogi 63.
No to mamy jedną obwodnicę, drugą obwodnicę, a tu wpuszczamy ruch ciężarowy, 4 metry przepustowości, lokalną ulicą, małą, puszczony potężny ruch.
A to jest w środku. Wie pani, to jest wszystko. Zobaczymy wszystko, jak się ułoży, jak będą realizowane te projekty.
Znaczy, przepraszam, bo nie chciałbym, żeby bo tak troszeczkę, ja wiem, że nas jest mało osób na spotkaniu, tak w kameralny sposób rozmawiamy. Znaczy, ja bym tak, żeby ten temat tak spuentować, no takie było oczekiwanie zarządcy drogi, tak?
No wiemy to z poprzedniego spotkania, to pamiętamy, tak.
Zarządcy drogi,
Ale to nie... Protest był mieszkańców.
żeby ta droga nie miała ograniczonej skrajni wysokościowej, żeby mogły samochody ciężarowe. Także było oczekiwanie ze strony
Ale nie zostało...
policji, że jak są jakieś zamknięcia innych dróg i trzeba tędy objazd poprowadzić, to się okazuje, że wtedy jak jest ograniczona skrajnia tego objazdu nie można tu prowadzić, znaczy przynajmniej dla wszystkich samochodów, tak, tylko dla samochodów o ograniczonej skrajni.
Taki dokument pod nazwą analiza porealizacyjna i z tego wynika, i wtedy też raz dyrektor ochrony środowiska podejmuje decyzję, czy na podstawie tych wyników faktycznych w którymś miejscu należy jeszcze ekran dobudować. Także tych momentów, w których będziemy te ekrany jeszcze modyfikować, będzie co najmniej kilka, bo też tu właśnie pod kątem też tej analizy czasowej, horyzontalnej, to my tego projektu, tak mówiąc w skrócie, w najbliższych latach nie będziemy póki co realizować, więc do tego czasu, kiedy będzie decyzja o tym, żeby go realizować, to tych domów jeszcze może przybyć, więc stan istniejący się może zmienić, który no, należał, będzie trzeba go zmodyfikować, więc tych analiz jeszcze będzie co najmniej kilka. Przedstawiciel Zakładu Linii Kolejowych w Siedlcach i pan Robert Mucha, przedstawiciel firmy IDOM, Która na nasze zlecenie wykonywała studium wykonalności przebudowy linii kolejowej na odcinku Warszawa – Siedlce. Nasze spotkanie jest jakby kontynuacją spotkań, które już mieliśmy do tej pory. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, czy Państwo byli obecni, ale takie spotkanie konsultacyjne mieliśmy no już niestety 3 lata temu. Czas szybko leci. Na tym spotkaniu przedstawiliśmy Państwu koncepcję przebudowy tej linii kolejowej. Na tamtym etapie projektu mieliśmy kilka wariantów, które analizowaliśmy. Na tym też spotkaniu
Na prawo, czyli tutaj po wschodniej stronie nie musiały chodzić dookoła, tak, tylko mogły tutaj przejść na peron i przy okazji byłoby też przejście na drugą stronę, tutaj w stronę działek. Dalej koncepcja w ramach studium wykonalności przewiduje zamknięcie tego kolejnego przejazdu i w ten sposób mieszkańcy tej drugiej strony musieliby dojeżdżać do ulicy Przymiarki dookoła. Natomiast, i to już będzie na następnym rysunku, została tu przewidziana ciąg pieszo-rowerowy i kładka nad ulicą Kaczorowskiego, jak również przejazd w poziomie szyn pieszo-rowerowy przez tor linii 55, żeby tutaj dla pieszych i dla rowerzystów mieli dojazd w kierunku centrum. Jest możliwość budowy drogi pod torami, tylko tutaj przedstawił rozwiązanie z chodnikiem tylko po jednej stronie, tak? Z chodnikiem po prawej stronie jezdni i tu jeszcze po środku wyjście na peron, bo tu jest dodatkowa rzecz, że zgodnie z ustaleniami takimi ogólnymi z PKP Intercity, wszystkie perony, na których zatrzymują przed Siedlcami, czyli ten przejazd zostaje tutaj tak jak istnieje dzisiaj, będzie po prostu zmodernizowany. Ja tu jeszcze dopowiem jedną rzecz, bo ten wybrany wariant W3B to jest wariant, który konstrukcyjnie ma być na 200 km na godzinę, czyli układ torowy jest ogólnie rzecz biorąc na większości odcinku od Warszawy Wschodniej do Siedlec ma być na 200 na godzinę, ale z pewnymi wyjątkami. Jednym z tych wyjątków jest między innymi
Tego fragmentu linii kolejowej.
Tak żeby więcej pociągów mogło się zmieścić, a przez to, żeby więcej pasażerów mogło korzystać. Natomiast w nazwie projektu, tak jak pewnie Państwo zauważyli, jest poprawa przepustowości. Ta poprawa przepustowości jest tak naprawdę na całym odcinku Warszawa-Rembertów-Siedlce, przy czym najbardziej taki spektakularny to jest właśnie dobudowa dwóch torów. Natomiast na odcinku między Mińskiem Mazowieckim a Siedlcami ta poprawa przepustowości to przede wszystkim jest odbudowa i budowa stacji kolejowych, które też